Paweł, prezes FEN, Jóźwiak!
Moi drodzy, to jest kariera. W wieku czterdziestu ośmiu lat postanowił sprawdzić swoje umiejętności w sportach walki. Te ostatnie miesiące niezwykle intensywne. Próbuje, próbuje coś wykrzesać na sali treningowej prezes FEN, ile się da. Ta piątka w P S L-u goni z przodu, natomiast intensywność tych startów jest niebywała. Aktualnie na fali dwóch zwycięstw przystąpi do tego pojedynku prezes FEN na tarczach u Marcina Naruszczki. Pierwszy pojedynek na zasadach M M A w rzymskiej klatce. Teraz klatka zdecydowanie większa, formuła K jeden, nie będzie obalania, nie będzie zapasów, będzie wymiana kopnięć oraz ciosów. Jest uśmiech, ależ też ta mimika twarzy widać, nabuzowany prezes FEN, zmotywowany przed jutrzejszym występem, ale pomysł na rozstrzygnięcie tego starcia kompletnie inny ma jego przeciwnik. Zaprośmy na scenę jego rywala.
Michał Boxdel Baron!
Zapowiedziany jako Michał Boxdel Baron, natomiast ja bym powiedział tak trzy czwarte Michała Boxdela Barona w porównaniu do tego, co widzieliśmy w pierwszym pojedynku z prezesem FEN, bo naprawdę fantastyczna przemiana, jeśli chodzi o sylwetkę Michała Boxdela Barona i widzimy efekty tej ciężkiej pracy na sali treningowej, bo nie tracił tego czasu. Wiele miesięcy intensywnej rzemieślniczej pracy przynosi efekt w postaci szybkości, dynamiki, a wiemy, że jeśli jest szybkość, to można wygrać z każdym, jak mówił klasyk rzucany przez Tomka Adamka. Zobaczymy, czy tak będzie w przypadku Michała Boxdela Barona. Ostatnio wiele miesięcy także na sali treningowej szkolił swoje zapasy płaszczyzny parterowe, a ten pojedynek toczony w płaszczyźnie stójkowej. Natomiast przekonany jest, że ta praca, którą wykonał na sali treningowej, będzie wystarczająca, aby w tej formule K jeden po prostu świetnie się bawić w piątkowy wieczór w pełnej po brzegi hali Netto Arena w Szczecinie. Na tarczach u Przemka Szyszki, skupiony, szybkie ciosy bokserskie, e, krótkie i długie kombinacje. Są też ciosy na korpus w wykonaniu Boxdela.
Treściwie, treściwie wyglądały te tarcze w wykonaniu Boxdela. Moi drodzy, to był ostatni media trening przed galą.
Paweł, Prezes FEN Jóźwiak.
Naładowany, pewny siebie. Prezes FEN zmierza na wagę sto pięć kilogramów, limit bez tolerancji. Ile na wagę wnosi Paweł Jóźwiak? Prezes FEN sto jeden przecinek dwa to jest waga, także z dużym zapasem prezes FEN. Jeszcze klatka wypięta, prezentacja formy fizycznej. Dziękujemy, tyle prezes FEN w limicie. A teraz zapraszamy na wagę jego przeciwnika.
Michał Boxdel Baron.
sto pięć kilogramów, limit bez tolerancji. Jeszcze ciasteczko zagryzione, także z dużym zapasem limit wypełniony. sto cztery czterysta, oficjalna waga, czas na face to face. Jeszcze prowokacje, jeszcze wymiana spojrzeń pomiędzy Boxdelem, prezesem FEN. Uśmiech na koniec. Jutro uśmiechów z pewnością nie będzie. Rewanżowy pojedynek. W pierwszej konfrontacji lepszy był Boxdel, ale to była inna formuła. To było M M A w rzymskiej klatce. Zapasy, prowokacje, zapasów jutro, e, drodzy Państwo, nie będzie. Ciosy i kopnięcia. To jest ta e, formuła, która jutro nas czeka. W walce wieczoru gali Fame Friday Arena dwa. Prezes FEN czy Boxdel po raz drugi? Czekamy na ten pojedynek z niecierpliwością. Ostatnie słówko należy do was, panowie. Sporo do udowodnienia dla prezesa FEN. Powracasz, tak jak już sam powiedziałeś, do największej organizacji freakowej w tej części świata. Także szansa do, na, na dopisanie pierwszego zwycięstwa, ale także zmazania plamy po tej porażce, kiedy chwytałeś się siatki w pierwszej konfrontacji z Boxdelem.
Dobry wieczór, Szczecin! Witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, byłem już tutaj u was parę razy, udało mi się tutaj zrobić kilka niezłych gal, ale nigdy nie przypuszczałem, że będę miał przyjemność i zarazem zaszczyt zawalczyć w main evencie właśnie tutaj, w stolicy polskiego M M A. Także słuchajcie, liczę jutro na wasz doping. Jestem mega underdogiem, ale zrobię wszystko, żeby zwyciężyć i pokazać, że wiek to tylko liczby! Yeah!
Ależ to była mocna deklaracja od prezesa FEN, natomiast tę deklarację z dużym spokojem przyjął na klatę, bo już nie powiem na brzuch, tylko na klatę Michał Boxdel Baron.
Ja, Paweł, idę jutro.
Piano, piano, dajcie powiedzieć rywalowi.
<laughs> Widzę, że dzisiaj masz bojówkę ze sobą. <laughs>
Jestem w stolicy polskiego M M A, Szczecin kocha polskie M M A, nie tylko freakowe, ale też sportowe, skąd tutaj sympatia kibiców również dla mnie.
W każdym razie ja jutro idę z moim dynamitem w ręce, żeby żuchwa latała ci luzem. Przepraszam.
Spoko, spójrz na tą rękę, mówią, że ona jest niczym młot Tora i jutro ten młot wyląduje na twojej szczęce i cię znokautuje. Masz na to moje słowo.
Młot Tora. Taki cios jutro chce serwować swojemu przeciwnikowi prezes FEN, natomiast jaki cios chce prezentować Michał Boxdel Baron? Jaka firmówka?
Pierdolnę mu uppercuta.
Uppercut, czyli cios podbródkowy kontra młot Tora. Prezes FEN kontra Boxdel. To już jutro na zwieńczenie gali Fame Friday Arena dwa. Drodzy Państwo, za nami oficjalna ceremonia ważenia, prezentacja wszystkich zawodników, natomiast to jeszcze nie koniec. Tak jak już...